Dzień dobry Państwu. W tym filmie zobaczycie Bielsko-Biała, jak również i centrum Bielska Białej. Obecnie teraz nadlutuję od strony wschodniej, tuż przy wysypisku śmieci, czyli Górny Lipnik, przy ulicy Krakowskiej i stąd polecimy w kierunku ulicy Piekarskiej i potem nadlecimy nad ścisłe centrum. Ten materiał nagrałem 9 maja 2024 roku i teraz dopiero będziecie mieć możliwość zobaczyć go. Także zobaczycie całe tutaj Bielsko, może nie całe w koło. W Bielsku mieszka 165 tysięcy mieszkańców, także można powiedzieć nawet ubywa obecnie. Kiedyś było więcej. Tu widzimy ulicę Krakowską. Ja to tradycyjnie opowiadam to, co widzę na ekranie, plus inne informacje. Pod nami widać bazę śmieciarek, tak co tam stoją. I tu widzimy ulicę S1 w prawo, to jest w kierunku Mysłowic poleci, a w lewo to jest w kierunku Żywca. Także zachód słońca już był bliski i udało mi się jeszcze nad centrum Bielska fajny materiał nagrać, także zaraz zobaczycie. Tutaj widzę już komendę policji, takie dwa kwadratowe budynki, a po prawej widzimy zakład Befamy. A Befama kiedyś produkowała maszyny włókiennicze, jak i również remontowała, bo w Bielsku Białej było sporo zakładów włókienniczych i tak to było. Jak również później motoryzacyjnych było pełno firm, a to co będzie za parę lat to trudno powiedzieć, bo to wszystko te motoryzacyjne zakłady, jak wiecie, to też upadają. Tutaj widzimy ulicę Piekarską, a po lewej stronie widzimy ulicę Wapienną i nowe bloki się budują. Także ten materiał, widzicie, jest sprzed roku prawie już, a tu coraz więcej jakichś budynków powstaje. Tutaj widzimy ogródki działkowe przy ulicy Wapiennej, jak i również przy ulicy Piekarskiej. Tu też znajduje się taki cmentarz, ale to od ulicy właśnie Jana Piechy widać, wejście tam jest, ale dobra, to nie o tym. Tu również zakład widać. Wcześniej to jest ASK, po drugiej stronie ulicy Cooper, Bispol, który produkował śruby. I tam jeszcze jakiś inny był, Aludynę czy coś takiego. Też jakieś odlewnie magnezu.
Tutaj widzimy ulicę Piekarską i tu kiedyś będzie poprowadzona nowa, nie wiem, estakadami, taki jest plan, że ta Piekarska powstanie całkiem nowa tutaj ulica. I tu widzimy pełno autobusów, bo tu jest baza PKS-u, także tutaj remontują autobusy. Tu jest ulica Komorowicka z prawej do lewej. Po prawej widać Nemak, czyli dawny Texit Poland, te niebieskie takie coś tutaj. I tutaj już nadlatuje właśnie tuż rzekę Białą widać. I tu przed rzeką i po drugiej stronie na środku ekranu była indukta, która została właśnie zburzona już. Została zburzona i tutaj jeszcze widzimy zakład Lenko, który też zostanie zburzony, bo tu w ogóle ma być jakaś całkowicie przebudowane. Tu dworzec kolejowy. Taki biały budynek, który widzimy, taki podłużny, to jest dawny dworzec kolejowy z 1855 roku. Jak to przedłużyli tą nitkę z Czechowic Dziedzic do Bielska Białej. Tutaj widzimy taki ślimak, to jest sklep Klimczok, który to został otwarty w 88 roku. Jak to się ludzie rzucili tutaj, bo towarów w sklepach nie było. Trzykondygnacyjny taki wielki budynek. Tutaj widzimy również już zamek Sułkowskich i rynek w Bielsku Białej. Także ja tu zrobię jeszcze jedno kółeczko. Także widzimy również stadion miejski, osiedle śródmiejskie. Tutaj widzimy ulicę Krakowską, tam do góry, na Kozy leci. I tu się przekręcę w lewo. Znowu widzimy zakład Lenko, w którym dziadek mój również pracował i rodzice. Tutaj dworzec kolejowy. Ten w Bielsku ładny dworzec to powstał w 1890 roku. Tu ulica Piastowska. I tu znowu się przekręciłem. Ulica Słowackiego widać. Będziecie sobie mogli zatrzymać ten materiał i się przypatrzyć, jak to Bielsko wygląda. Znowu widzimy rynek i zamek. Także tak mamy Bielsko zabudowane. Naprawdę, ja tutaj nad te ścisłe centrum to tu się nie pojawiam prawie w ogóle, bo naprawdę nie byłoby gdzie wylądować w razie awarii silnika, ale mam jednak upatrzone takie miejsca, to by Na upartego bym wylądował. Także tak to wygląda to Bielsko tutaj zabudowane. Jak również wiecie co? Bielsko nazywane jest Małym Wiedniem, bo architektura bardzo jest podobna. Jak ktoś był w Wiedniu, to wie, o co chodzi w tym. Ja również też byłem w Wiedniu. Jest to takie naprawdę podobne te budynki. Tak samo również w Bielsku taka ciekawostka, że tutaj powstały tramwaje. W Bielsku były wcześniej niż w Wiedniu właśnie, w Krakowie, a nawet w Warszawie. Było w Bielsku. W 1895 roku powstała ta pierwsza linia tramwajowa. Potem była druga linia i tramwaje zlikwidowano w 1971 roku. Całkowicie do dzisiaj nie ma. W Bielsku Białej również tunel jest taki kolejowy PKP, ma długość 268 metrów. On tam wykopany został w 1876 do 77. I on został właśnie specjalnie wysadzony przez wojsko polskie, żeby wojska niemieckie nie mogły przemieszczać się. Także ten tunel do dziś funkcjonuje, ale też właśnie mają go modernizować, żeby był szerszy na dwa tory. Także Bielsko ocalało poprzez wojnę, bo tutaj było sporo Niemców. I tu tylko jedna bomba spadła gdzieś na Błoniach, także nie było zniszczeń. Bielsko właśnie ocalało. Tu widzimy ulicę nad potokiem i to kółko, które tutaj widzimy, taką trawę zieloną. To jest stare grodzisko. Ma 210 metrów, tak by ta średnica tego koła, otoczone fosą. Średniowieczne właśnie w Starym Bielsku. Mają zamiar właśnie tutaj robić wykopki archeologiczne. Zobaczyć, co tam się jeszcze może znajdować pod tą trawą w głębi ziemi. Tu widzimy bardzo fajnie osiedle Piastowskie, kościół w Starym Bielsku teraz, ulicę Klubową w kierunku Makro i tutaj polecę w kierunku teraz startowiska.
Tu jest ulica właśnie Portowa. Ulicą Portową właśnie można wjechać na Trzy Lipki. Tam się znajduje taki 40-metrowy krzyż. A teraz go właśnie widać. Jak i na startowisku widać kilka samochodów. I tu osiedle Sarni Stok cały czas się rozbudowywuje. Ja tutaj podlinkuję jeszcze inne filmy gdzieś tu nad Bielskiem, co krążyłem. Jakby ktoś był zainteresowany, to sobie może je odpalić. W Bielsku właśnie tego Fiata. Cały teren Fiata sprzedano, także nie ma. Był Fsm, zakład od 71 roku, gdzie to syreny produkowano, później w 73 maluchy. Obecnie zostało wszystko sprzedane. I tutaj zaraz skręcę w lewo na startowisko, także jak Wam się podobał filmik, subskrybujcie, to nic nie kosztuje, lajkujcie, komentujcie. Staram się raz w tygodniu jakiś filmik wrzucić, bo jeszcze mam nadal filmy z zeszłego roku, jak i teraz za chwilę się zacznie już nowy, nowy sezon, także będzie latanie, nagrywanie, będziecie mieć co oglądać. Udostępniajcie filmiki także również w rodzinie, znajomym, za granicą, bo jest naprawdę widać, że jest oglądalność również z zagranicy tych filmów. Także dziękuję, do zobaczenia.